Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Gabryś na was w kolejnym odcinku z Farminga 19, 19, 22 na moim kanale. No i co, kolejny odcinek z serii od Ursusa do Lexusa. W tym odcinku co no, stoję właśnie tutaj 60. Czekajcie, tylko sobie podgłoszę, zaraz wszystko wam powiem. Na samym wstępie może dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jak ktoś tego nie robi. A my zabieramy się za granie, bo na dzisiejszym odcinku mam zamiar dosyć dużo zrobić. Tu widzę mnie, on wpuszcza, tu se ruszę. Teraz tak. O wszystkim standardowo wyżuliłem suby od was. To chyba zrobiłem wszystko, powiedziałem. No i co? Ja wracam sobie ze sklepu. Zakupiłem sobie tak, paletę nawozu i paletę nasion. Bo dzisiaj będziemy używać z obydwu palet. Bo dzisiaj akcje nawozy i akcja siewy. I jak zdążymy, to będzie akcja jeszcze wałowanie, więc mam naprawdę bardzo dużo roboty na ten odcinek przyszykowane. Liczę się z tym, że w trakcie siewu zrobię wam cięcie, żeby dołożył. O moje... Dobra, tego nie było. Kierownica odbiła mi. <laughs> Nieważne. Dobra, jedziemy dalej. Tego uznajmy, że nie widzieliście. Powiem tak. Czekaj, co ja mówiłem? Aha, mówiłem o siewie, no to w trakcie siewu zrobimy sobie najprawdopodobniej cięcie, żeby zdążyć jeszcze zrobić wałowanie. Bo jestem ciekaw, jak będzie szło wałowanie wałami właśnie ciąganymi. W sensie takimi na trzy dzielone, nie? Te, co mam tutaj, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra. Wjeżdżam sobie na gospo. Ja sobie bieg zredukuję. Cyk, otworzymy sobie tył. Otworzymy tył, no i teraz tak, jeśli chodzi o to, który ciągnik do czego, to do siewnika idzie 60 ze względu takiego, że łatwiej jest siać takim ciągnikiem, a pod rozrzutnik nawozu, pod rozsiewacz, znaczy, i bierzemy sobie czwórkę. Rozsiewacz stoi tutaj, sobie wyciągnąłem stąd, bo postanowiłem, że jednak będzie w tym miejscu, bo tu lepszy jest dostęp. Czy tu czwórka wejdzie? Nie wiem, ale zaraz wszystko zobaczymy. Jeśli chodzi o dźwięki czwórki, to raczej będą za ciche, bo czwórka jest dosyć cicha, wam powiem, widzowie. Weźmiemy sobie, podgłosimy. Dobra, cyk. Trójeczka, no i ogień na tłoki, nie? Czekajcie. Dobra. Cyk, zobaczymy zaraz, co tu wiedzie. Dach może zamknę.
No, powiem wam widzowie, że na styk. Więc w sumie spoko. Pewnie zapytacie się, czemu biorę czwórkę do rozsiewacza. Z tego względu, że czwórką jest po prostu... Chcę zrobić trochę rzeczy na odcinku, a według mnie czwórka z tym rozsiewaczem wygląda naprawdę spoko. Zobaczcie, jaki ładny zestawik, naprawdę, szczerze. Wzięło się w 60 tak dobrze ten rozsiewacz nie wygląda. Tak se wpiąłem poza odcinkiem, bo miałem rozsiewać nawozy 60. I tak mówię, taki duży ten rozsiewacz, ale to czekajcie, zaraz wam wszystko powiem. Podpinam se do 60 właśnie ten rozsiewacz, mówię, coś taki duży przy tej 60, dlatego podpiąłem do czwórki i już jest wszystko git, nie? A już wam mówię, ile na niego wchodzi. Wchodzi na niego chyba tona równo. Tak, tona. Dawkowania nie mam, rozsiewa na 24 metry, więc spoko. Dobra, cyk. Otworzymy se drzwi. Aha, coś się zbugowało. Otworzymy drzwi, jak to w prawdziwym Ursusie. I jedziemy sobie tak. Będziemy sobie jechać na te pole, co w poprzednim odcinku uprawiałem, czyli 16 i 42 i 36 znaczy. Z tego względu, że na tych dwóch polach będzie siany jęczmień jeszcze na sierpniu właśnie. Więc spoko. Dobra, ogień. Powiem wam widzowie, że ta czwórka ma naprawdę bardzo fajne dźwięki. Tylko że ma dosyć cicho te dźwięki, więc czekajcie, ja sobie tylko ogarnę. Kurde, nie wiem, czy teraz nie przesadziłem trochę z tymi dźwiękami nawet. Ale czwórka jest, mówię, cicha. Dobra, cyk, trójeczka. No i ogień, nie? Zaraz wam pokażę, jak to pole wygląda, bo naprawdę szczerze, to pole to jest jedno z fajniejszych na tej mapie. Może nie na mapie, ale jedno z fajniejszych moich pól. Z tego względu, że zaraz wam pokażę, o co chodzi. Fajny taki teren na tym polu jest. Zaraz wam pokażę. Górki takie fajne, czekajcie. Ogarniemy zaraz. Teraz tak, będziemy sobie jeździć na dwójce chyba. Mam 16, a na jedynce ile będzie Weźmiemy sobie L... L3. L3 to jest 12, tak? A L4 to jest 15. Wezmę sobie na L3, zaraz zobaczymy. A coś trzeba rozkładać? Dobra. Nie no, wiecie co? Zmniejszymy sobie to na 15 metrów może. Żeby na dwa razy to zrobić.
Kurde, jeszcze raz za bardzo pojechałem. <coughs> Przepraszam widzowie, trochę chory jestem, ale to nic. No i tak, dobra, jedziemy sobie na L4, na L3, czyli na polowych, na trójce, więc spoko. No i słuchajcie widzowie. Kurde, tak tekstura tak trochę niby trochę dalej, ale dziwnie. Tak, tutaj więc zasiejemy sobie jęczmień jeszcze na tym odcinku, będziemy siać na tym polu. Ale tam to jest po prostu nawiozę, żeby już było zrobione. Planuję zrobić tak maksymalnie dzisiaj z 20-25 minut odcinka, już mam 7 minut, więc może być <laughs> ciężko widzowie, ale zobaczymy co i jak, nie? No i co widzowie, ogólnie planuję wrócić już niedługo z vlogami. Ja wiem, mówię to na praktycznie na każdym odcinku, że już niedługo powrót, ale no... Uważam, że nie ma co nagrywać na razie, więc niestety na razie nie nagrywałem. Myślę, że już mamy luty, to myślę, że już za niecały miesiąc już pojawią się vlogi. Może nie to, że niecały miesiąc, bardziej bym powiedział nawet z 2 maksymalnie tygodnie. Bo już myślę, na kanale na spokojnie powinniście jakieś vlogi zobaczyć. Kurde, mijaka zrobiłem, czekajcie, tak. Szczerze nie lubię w farmingu za bardzo nawozu rozsiewać, to jest taka według mnie trochę nudne. Ale wszystko spoko, no i widzowie, trzeba też pomyśleć nad inwestycją na tej serii. Bo jak już mówiłem w poprzednim odcinku, po żniwach inwestuję w krowy. Myślę, że mi tutaj generowały mleko, żeby wiadomo jakieś pieniądze były. No i najprawdopodobniej trzeba będzie kupić jakieś kawałki nowe. Tak szczerze myślałem już. Czekajcie, ja na mapie pokażę już, czekajcie. Tylko tu wyprostuję jakoś, niech jedzie tu normalnie jakoś prosto, żeby mi mijaka nie robił żadnego. Słuchajcie, tutaj koło tej trzynastki jest bardzo fajna piętnastka. I naprawdę ja myślałem, żeby... Szesnastki praktycznie, bo numery mi się mylą, bo tu są landy, inny numer i pole, no inny. Ten land, według mnie on jest spoko, żeby dołączyć. Na pewno to pole byłoby większe, bo tak to ma 58... Niecały hektar by miał, więc spoko. No i tak widzowie, już myślę, że na następny odcinek będę przewijał czas do wiosny. Bo wiadomo, na zimie nie będzie co robić tutaj na tej serii. Bo wiadomo, jeszcze nic na sprzedaż nie mam.
Ale już na wiośnie będzie. Trzeba będzie siewy kukurydzy zrobić. Coś się ogarnie na pewno. Na pewno zrobimy... Może i siewów już nie będę robił. Ale na pewno w tym odcinku nie będzie za dużo wałowania. Więc najprawdopodobniej zrobię odcinek z wałowania, może jakieś nawozy, jakieś opryski. I się coś na pewno ogarnie z wiosny. No i potem wiadomo żniwa i tak dalej, nie? Ale to wszystko się ogarnie. Dobra, teraz tak. Teraz trzeba jechać na kawałek tamten. Chociaż nie wiem, jak to z czasem wygląda, czekajcie, wiecie co? Dobra, cyk, czwóreczka. Mamy tak, 10 minut do odcinka, czy ja zdążę tam dojechać i rozsiać, tak żeby mniej więcej czasowo wyszło git? Szczerze wątpię. Chociaż w sumie jak się pośpieszę, to zdążę. Dobra, to jedziemy jeszcze tam, widzowie. Na spokojnie. Czwórką naprawdę mi się fajnie jeździ w farmingu. Przynajmniej tą. A głównie dlatego, że dźwięki ma fajne. Ogólnie jak sobie gram poza odcinkiem, to ja sobie podgłaszam te dźwięki i naprawdę tą czwórką mega się przyjemnie jeździ, bo te dźwięki ma naprawdę realne. Wiem, sam taką jeżdżę w realu, więc wiem mniej więcej jak brzmi taki ciągnik. I naprawdę brzmi kozacko. I ogólnie tak, widzowie, dzisiaj ogólnie powinien wyjść odcinek z top 10 modów z 2 tygodni ostatnich. Z tego względu, że mam właśnie równo 2 tygodnie temu był odcinek, o ile to widzicie w środę. Chyba że to widzicie, nie wiem, bo raczej widzicie to albo w środę ten odcinek, albo widzicie w... Czekajcie, L4. No pojedziemy sobie na L4 trochę szybciej, może tam za wolno trochę jechałem, może ta... Równo 2 tygodnie temu właśnie odcinek z top 10, ale... Chciałem to dosyć na szybko nagrać, bo ten odcinek widzicie dosyć też pewnie wieczorem. A też mi zależy na tym, żeby dzisiaj był odcinek. Poprzedni odcinek z tej serii, mianowicie pierwszy, przyjął się nawet spoko, nie było aż tak źle. Ale nie przyjął się na pewno tak dobrze jak pierwszy odcinek z Rolnika z połowy. Ale to już raczej było wiadome, nie? Bo tam zrobiłem dużą przerwę na kanale i powróciłem po dłużej przerwie, a tutaj jednak nie. Ale no na spokojnie nawet z git się przyjął poprzedni odcinek, dlatego się cieszę. I ogólnie tak, postanowiłem, że tutaj jednak będę robił. Może to być ciut uciążliwe, ale jakoś sobie na pewno poradzę. Może czekajcie, bo aż wstecz wbiłem niechcąco. Dobra, cyk.
Tutaj siejemy na szybkości i jedziemy po siewnik, 60 zepniemy w siewnik, a potem jak wrócimy z siewnikiem, nie będę już tutaj przyjeżdżał, tylko będziemy sobie na tamtym polu działać. To weźmiemy sobie, odepniemy siewnik i weźmiemy sobie wały, o ile zdążymy. Mam nadzieję, że tak, bo naprawdę zależy mi na tym, bo takimi wałami jeszcze w farmingu nie robiłem. Więc na pewno chciałbym zobaczyć, nie? Dobra, cyk, tu rozsiane. Weźmiemy sobie tutaj, jeżeli jeszcze był mijak, więc <clears throat> dosiejemy go, bo wiadomo, w pierwszym sezonie nie będą za bardzo plony za dobre, ze względu takiego, że mówiłem już na pierwszym odcinku, że pola i wymagają wapna, i wymagają zaorania. To, że była tekstura zaorania, to tylko była, bo była, bo taką chciałem, ale tak to wymagają zaorania, niestety. Dobra, ogień na tłoki, widzowie. A, wiem co miałem zrobić jeszcze poza odcinkiem i czego nie zrobiłem, zaraz wam pokażę, o co chodzi, ale myślę, że to się ogarnie spokojnie, mam dużo czasu, nie? Mianowicie tutaj koło tego pola, żeby tu zrobić drogę, jak przejadę wam tędy, jak będzie droga mniej więcej szła, będzie tu, gdzieś po tym polu będzie szła dosłownie i tu gdzieś będzie się łączyła, nie? Dobra, cyk. Zajedziemy sobie tutaj mniej więcej pod tą wiatę, opuszczamy. Gasimy czwórkę i bierzemy sobie tak, 60, tylko tak, odepniemy sobie dwukółkę tutaj. Mam nadzieję, że to do tyłu nie pójdzie. Dźwięki sobie 60 ściszymy troszkę, bo to mogą być trochę za głośno. Dobra, cyk, zapinamy i zaraz wam pokażę, jak mniej więcej wygląda ta 60 z tym siewnikiem, bo jak wpiąłem, to naprawdę mi się ten zestaw spodobał. Jeszcze taktyczne tutaj sprawdzenie ciągnika przed wyjazdem, bo dosyć będzie upalane. Mianowicie, czy w chłodnicy woda wszystko jest wystarczająco. Jest chyba git. Trzeba jeszcze sprawdzić poziom oleju. Gdzieś tutaj się sprawdzało. Gdzie jest ten bagnet? Mini, żeby trochę realniej zagrać, widzowie. Gdzieś tu ten bagnet był, czekajcie, w 60-kach. Nie, może ktoś nie wymodelował w tej 60. Dobra, cyk, zamykamy. Nieważne. Więc ta... Aha. Zamknąłem, o. Dobra, cyk. Widzowie, napełniamy siewnik. Jest to 3-metrowy, więc na pewno siewy nie będą trwać tak długo.
700 aż litrów weszło, naprawdę dużo. Dobra, my ogień na tłoki, nie? Ogólnie tak, mam MTZ-a. Jeszcze z nią na serii nie jeździłem nim, ale myślę, że na pewno pojeździmy. I myślałem, tak szczerze, żeby zainwestować na jakiś kultywator. Nie mówię, żeby to był już taka nowa jakaś talerzówka, jakaś tam brona talerzowa do tego, ale tylko mówię zwykłym, najprostszym kultywatorze. O, sąsiad tutaj widzę, klasa wyprowadził swojego. Nie wiem, może na remont, <laughs> remont będzie go remontował, wątpię, ale może. Wracając do tematu, myślałem, żeby właśnie kupić jakiś kultywator 3-metrowy. Taki, żeby podpiąć jakby z przodu siewnika, że zrobić jakby taki zestaw uprawowo-siewny, żeby nie musieć robić tak jak robiłem teraz, czyli że wcześniej jeździłem kultywatorem po orce i teraz jeżdżę siewnikiem, żeby dwa w jednym robić, wiecie o co chodzi. Coś takiego myślałem, ale to na pewno będziemy myśleć w przyszłych sezonach. Mam 12 tysięcy, może i bym coś kupił za to, ale naprawdę chcę mieć trochę pieniędzy na koncie, bo jednak jakieś co jakby miesięczne opłaty przychodzą, więc zabierze mi trochę pieniędzy. Ale dobra, cyk, zajeżdżamy na pole. Uprawa Y. To jest jęczmień? Chyba to jest jęczmień, tak? Czekajcie, czekajcie, <laughs> luknę, żeby nie było. Jęczmień, tak, to jest jęczmień, cyk. Cyk dwójeczka, jak to mówią. Sierpień to nie miesiąc, w którym możesz siać tę uprawę. A to ciekawe. Ty, ja rzeczywiście nie mogę siać tej uprawy w tym miesiącu. No wie. Bo ja patrzyłem na rzepak. Dlatego <laughs> nie. Dobra, wiecie co? Nie żeby coś, ale ja robię krótkie cięcie i widzimy się zaraz. Okej, widzowie, mamy 17 minut odcinka, tego się naprawdę nie spodziewałem. A my co? Już wszystko działa, przewinąłem czas o jeden dzień. Jest teraz wszystko git. Więc jedziemy, widzowie, dwójką. Pójdzie trójką? No, idzie, dobra, widzowie, jedziemy. Przewinąłem sobie do września, bo jednak, bo sprawdzałem sobie wcześniej, to mi się chyba pomyliło z tym właśnie terminem siewu rzepaku. Ale no, wyszło jak wyszło, ale jedziemy dalej. Postanowiłem jednak, widzowie, że w tym odcinku nie zobaczycie wałowania, ponieważ mamy już 17 minut, prawie praktycznie już 18 minut odcinka. Nie chcę robić za długich odcinków, bo to też myślę, że tak za bardzo nie oddam. Ale zobaczymy, też nie miałbym nawet jak miniaturki zrobić, a jednak trochę siewów też chcę zrobić, żeby nie było, że nie będzie w ogóle siewów, nie? A najwyżej zrobimy tak. A kurde, szeroki ten siewnik w porównaniu do 60.
A najwyżej zrobimy tak, że jak przewinę sobie już do wiosny, to zrobimy tak, że zrobię odcinek z wałowania typowo. Znaczy nie tylko, że wałowania, ale bez siewów na przykład. W tym odcinku sobie zrobię więcej trochę siewów. A na wiosnę zrobię jakby tylko siew kukurydzy. Chociaż jeśli chodzi o kukurydzę, to przyjedzie mi najprawdopodobniej ktoś zasiać. Może to ktoś z was będzie? A widzowie. Jak w komentarzu przypiętym będzie... No zobaczycie zresztą. Zejdźcie w komentarze. Ale to raczej jutro już przypnę, nie chce mi się dzisiaj pisać tego. Więc najprawdopodobniej będę chciał kogoś z was, widzów, na odcinek przyjąć. Jak ktoś będzie chciał, to naprawdę proszę pisać w komentarzach, ja się do tej osoby odezwę i możecie wystąpić u mnie na odcinku. Jako właśnie osoba, która mi przyjedzie zasiać na przykład kukurydzę, skosić później na kiszonkę, nie ma problemu, nie? Ja wam mówiłem, zobaczcie jak to pole ma z klimat. Tu jest jeziorko ogólnie na środku samym. No i co, no... Fajnie jest, zobaczcie, jest górka, dołek. To jest kolejna górka i tam kolejny dołek. I tak fajnie, według mnie to jest naprawdę, zobaczcie to ujęcie teraz, o, na przykład. Według mnie naprawdę fajne poletko. Najprawdopodobniej ogólnie tak, dzisiaj zobaczyliście właśnie ten odcinek. A najprawdopodobniej jutro. Tak, jutro najprawdopodobniej zobaczycie odcinek właśnie z top 10 modów. Więc jak najbardziej spoko. Mniej więcej dzień później niestety, ale no wyszło jak wyszło, nie? Dzisiaj już mi się nie chciało tych modów szukać, bo już mi się... Nie miałem po prostu dzisiaj czasu. Nie chciało mi się już tych modów szukać, montować tego filmu, a tak to sobie nagram tą serię i po prostu sobie normalnie wrzucę na kanał. Bez żadnych problemów. Jest na pewno spoko, nie? A jak tu znaczniki by działały na tym siewniku? Tragicznie. No dobra. <laughs> Już wszystko wiem. No widać, że czasami może delikatnie za nisko ten siewnik opuszcza ta 60. Chociaż nie wiem, nie znam się. Czy może jest dobrze? Tak znosi ją czasami jak jest krzywy teren, nie? To ją znosi, jakbyście zauważyli, jak tu tam jechałem, nie? Koło tego jeziorka.
Ale jak najbardziej spoko. 3-metrowy siewnik na pewno lepiej niż 2-metrowy, jak miałem chyba na poprzedniej serii ten konny, nie? Dobra, jak tam z czasem stoimy, mamy 22 minuty odcinka, mój Jezus. Dobra, wiecie co? Dojedziemy sobie tam do końca i będziemy chyba kończyć. Dobra, cyk. Ale przydusiłem trochę. O, widzicie, jak ściąga? O, teraz bokiem idzie. Praktycznie. Ciut ściąga, no ale no wiadomo, jak to jest, nie? Dobra, i cyk, tutaj jakoś mniej więcej. Nie będę już podnosił tego siewnika, tylko tak obce przejadę. O, ale ściąga, idzie normalnie bokiem idzie. A co tu nie zasia? Aha, dobra, nieważne. To poprawię później najwyżej, widzowie. Dobra, wiecie co? Tym pięknym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Aha. Widzowie, ja tu chyba muszę miniaturkę zrobić. Tym pięknym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo zachęca mnie to do nagrywania dalszych treści. Pamiętajcie, że już może za jakieś 2 tygodnie będą vlogi. A ja co? Z wami się żegnam i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku na kanale. Na razie, cześć!